Jeżeli po wstaniu z łóżka bolą Cię plecy albo po długiej sesji gamingowej nie jesteś w stanie wysiedzieć, mówisz sobie po prostu nie. I wtedy wjeżdżam ja z krzesłem MSI CH130 FABRIC, gdzie podzielę się z Wami moją opinią na temat użytkowania i przede wszystkim siedzenia na tym krześle przez ponad pół roku. Szmat czasu. Jedziemy z krótkim intro oraz dalszą częścią tego materiału. Moi drodzy, na sam początek poznajcie większego brata pana Smoczysława, który właśnie zajął dzisiaj omawiany fotel. Natomiast na sam początek pragnę poinformować, iż sam fotel bardzo dobrze zdał test próby czasu, gdyż po pierwsze nic się w nim nie zepsuło, a tkanina nigdzie się nie rozerwała, nie rozszarpała, nie ma wystających nitek ani nic w tym rzeczy, więc za jakość wykonania MSI ogromny plusik. Jeżeli chodzi o sam podnośnik, to działa on jak najbardziej dobrze. Tutaj nic nie zawiodło. Podnośnik gazowy działa elegancko, tak samo jak w pierwszym dniu, tak dzisiaj, kiedy nagrywam ten materiał, on działa, więc kolejny ogromny plusik dla MSI. Jeżeli chodzi o bujanie, to moim zdaniem nawet jest lepiej niż na samym początku, bo po prostu lepiej i łatwiej idzie się bujać na tym fotelu. A wiem, że lubicie pewnie się bujać też na swoich fotelach gamingowych po na przykład długiej sesji w jakiejś grze e-sportowej. Oparcie nie ma z tym najmniejszego problemu, nadal możemy iść po prostu spać. No ale koniec tego spania, zajmijmy się poduszeczkami. Ta, która podtrzymuje nam nasz kark, jest naprawdę fajna, jest dość miękka i tutaj nie mam do niej nic do zarzucenia. Natomiast panie Smoczysławie, bardzo Cię przepraszam na chwilkę. Ta poduszka, która jest pod nasze lędźwia, moim zdaniem na samym początku, przynajmniej dla mnie, była stanowczo za twarda. Musiała się troszeczkę wyrobić i teraz moim zdaniem jest idealna. Wiadomo, że możemy sobie zmieniać jej wysokość tutaj, natomiast ta nisko pozycja moim zdaniem jest idealna. I teraz ta poduszka jest też już troszeczkę bardziej miękka i moje plecki są jak najbardziej zadowolone teraz z tej poduszki. Przejdźmy jeszcze na koniec do rzeczy moim zdaniem dość istotnej, jaką są podłokietniki. Oczywiście mamy regulację góra-dół, która działa tak samo dobrze jak na początku. Mamy regulację przód-tył, nie mamy na boczki. Natomiast musicie być świadomi, kupując już ten fotel, że posiada on taką, powiedzmy to wadę, a bardziej bym to nazwał fanaberię w postaci mojej, gdyż tych właśnie podłokietników nie da się zablokować, żeby się nie ruszały przód-tył. I czasami jak się przysuwałem do przodu, łapiąc właśnie za te podłokietniki, to na początku je wysuwałem, a dopiero potem ciągnąłem fotel. Natomiast sam fotel bardzo łatwo się przesuwa po podłodze. Dodatkowo samej podłogi nie rysuje, bo mamy tutaj zamontowane kółka, które nie rysują naszych nawet paneli, co jest bardzo oczywiście ogromną zaletą, gdyż nie zniszczymy sobie podłogi. Natomiast w tym fotelu zabrakło mi blokady tych tylko podłokietników. Reszta Bajka. No i najważniejsza zmiana, u mnie przynajmniej, jaka nastąpiła, jeżeli chodzi o fotele gamingowe, to wcześniej miałem fotel z ekoskóry. Teraz jest to fotel materiałowy i osobiście Wam niesamowicie polecam fotele właśnie materiałowe. Moja ekoskóra po mniej więcej półtorej roku zaczęła pękać, co i tak wytrzymała stosunkowo długo. Natomiast w lato, przy tak jak teraz dość wysokich temperaturach, nie dało się wysiedzieć. Na tym bez problemu możemy wysiedzieć, nie ma z tym najmniejszego problemu, a w zimie znowu było odwrotnie. Jak się siadało, to było na początku zimno. Tutaj tego problemu nie ma. Dodatkowo sam materiał, który MSI obiło swój fotel autorski, jest naprawdę wysokiej jakości i przez, tak jak mówię, grubo ponad pół roku użytkowania nic się z tym materiałem nie stało, co zresztą widzieliście na wszelakich przebitkach. Sam fotel również nie złapał nigdzie żadnego luzu i jest naprawdę solidnie wykonany, przez co ja oraz pan Smoczysław gorąco Wam go polecamy. Link oczywiście do fotela macie w opisie tego filmu. A w tym materiale to by było na tyle. Ja Wam gorąco dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale MSI Polska.